Maybe at the beginning, dear brothers, I, I'll say some words in English.
Na początku, moi bracia, chciałem powiedzieć coś powiem po angielsku.
Uh, my English is quite limited, but I'll try to transmit you the message.
Mój język angielski jest ograniczony, ale spróbuję przekazać wam tą treść.
Uh, probably you have heard already, I believe enough, uh, this message that Jesus Christ died for our sins.
Prawdopodobnie słyszeliście już, wierzę w to, że, że znacie kerygmat. Przesłanie, że Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy,
He was uh, raised from the dead, and in faith in him, uh, we can receive forgiveness of our sins and the gift of the Holy Spirit.
zmartwychwstał i, i w Nim możemy otrzymać odpuszczenie naszych grzechów i Ducha Świętego. To znaczy, że możemy doświadczyć Pięćdziesiątnicy poprzez tę tajemnicę.
It means that we can experience Pentecost through, through mystery. Uh, about it, uh, Father Cantalamessa conference have spoken.
Cantalamessa, ojciec Cantalamessa mówił o tym dzisiaj.
Uh, but we also already understood that maybe one of the biggest problems of the renewal in the Holy Spirit is how to maintain this Holy Spirit and how to maintain unity in the Holy Spirit.
Ale rozumiemy też dzisiaj, że jednym z największych prawdopodobnie problemów odnowy w Duchu Świętym jest, jak utrzymać Ducha Świętego i jak utrzymać jedność w Duchu Świętym, ponieważ prawdopodobnie ten problem jedności produkuje, tworzy
Because uh, properly this problem of unity created uh, different, how to say, that the Holy Spirit was oppressed and he went away when there wasn't unity between leaders.
to, że Duch Święty był jakby w opresji i, i odszedł.
I, I have seen these facts, these experiences, and I, I suppose that also many of you have seen this problem.
Widziałem takie doświadczenie i myślę, że wielu z Was także widziało taki problem.
And uh, the first reading today and also the Gospel invites us to, how to say, not to enter in competition with one another, because this problem, I, I believe, it's my, how to say, reflection and, and uh, my, my discernment in this thing, that where this division comes, when somebody has idea, has uh, his own vision, and his brother in his charismatic community also, also is leader and has different meaning, different vision.
Pierwsze czytanie dzisiejsze i także Ewangelia zaprasza nas do nie do tego, żeby wejść w konkurencję pomiędzy sobą, ponieważ ten problem, wierzę, to jest taka moja refleksja i moje rozeznanie w tym, że kiedy ten podział przychodzi, kiedy ktoś ma swój pomysł, swoją własną wizję i bracia z jego wspólnoty charyzmatycznej także mają różne rozumienie, różne wizje.
And when this division arrives, when we didn't ask, Lord, what do you think?
I kiedy to, ten podział się pojawia, wtedy nie pytamy Pana, co On myśli, jaka jest Jego wizja, jaki jest Jego pomysł.
What's your vision? And uh, we, in such situation, we are called to pray till, till the moment where Lord will give us, and it was in the first reading, we didn't read it, but, uh, but it was there that uh, uh, that uh, be united.
I w takich sytuacjach zaczynamy się modlić aż do momentu, kiedy Pan da nam zrozumienie. To jest to, co było w dzisiejszym pierwszym czytaniu. że będziemy zjednoczeni.
Saint Paul, he, he, he writes to Philippians, then uh, he, he invites them to be united in your convictions and united in your love.
Święty Paweł napisał do Filipian, że zaprasza do zjednoczenia, zjednoczenia w miłości i w jednym rozumieniu.
When love is lacking, then different convictions introduce, uh, in, introduce uh, division.
Kiedy mamy różne zrozumienia, to wprowadza podział.
And this humbleness, uh, this to be submitted for, uh, no, the first to the Lord and to recognize his authority, and to not to, how to say, move forward before we received this gift of unity in our convictions, in our vision, in our, uh, yes, and also in our love.
I pokora, to, żeby być w sobie wzajemnie poddani, po pierwsze w Panu, po to, by rozpoznać Jego autorytet i potem nie iść do przodu, dopóki nie otrzymamy daru jedności i w takim przekonaniu i wizji, w naszej miłości i w naszym byciu.
I think it was, it was a problem that these leaders were moving too fast forward, following their own vision.
To był problem, że liderzy, którzy szli tutaj, byli zbyt szybcy, podążając za własnymi wizjami.
And this spirit of competition entered in them.
I taki duch podziałów pojawił się między nimi i to był problem, dlaczego odnowa charyzmatyczna była podzielona w różnych krajach, również w różnych gałęziach.
And it was the problem why charismatic renewal was divided in different countries, also in different, how to say, different branches, and these branches were not collaborating.
Różne gałęzie nie współpracowały ze sobą.
Some of them till today between them.
Niektóre z nich nie współpracują aż dzisiaj. I Ojciec Święty, słyszeliśmy o tym, to pytanie, że Ojciec Święty chce zjednoczyć wszystkie rzeczywistości odnowy i sprawić, zachęcić do tego, by zacząć współpracować pomiędzy sobą.
And the Holy Father, we have heard also this, uh, this question, uh, that Holy Father, he wants to unite all these realities and, how to say, to press them, to encourage them to start to collaborate among them, and, uh, and how to say, yes, to unite Catholic Church, this reality, uh, which was born by the this gift of Holy Spirit, special gift in the Catholic Church.
I także, by zjednoczyć Kościół katolicki jako jedną rzeczywistość, która była urodzona poprzez dar Ducha Świętego, specjalny dar w Kościele katolickim. I to jest bardzo duże wyzwanie.
And it's, it's a challenge how to uh, maintain this gift, not to lose this gift, but maintain this gift and gift and to get always more and more.
W jaki sposób utrzymać ten dar, jak nie stracić tego daru, jak utrzymać go i jak otrzymać ciągle więcej i więcej.
And uh, during Synod, some maybe two weeks ago, I attended one meeting, and there one bishop from Holland made a presentation.
Podczas synodu dwa, dwa tygodnie temu mniej więcej uczestniczyłem w jednym spotkaniu, gdzie byli biskupi z Holandii. Biskup z Holandii prezentował,
And I like uh, a lot his, his synthesis.
bardzo lubiłem, polubiłem jego syntezę.
I, I told him that I am, uh, how to say, uh, affectionate in some sense, and say it's very simple.
Mówiłem mu, że, że zafascynował mnie. On powiedział, to jest bardzo proste.
He showed one, one slide and told three elements: mystery, then mission, social dimension.
Pokazał na slajdzie i tam były trzy elementy: tajemnica, misja i wymiar społeczny.
We have to put it together.
Musimy te wszystkie trzy wymiary dać razem, po, połączyć w, char- w grupach charyzmatycznych i w męskich grupach, że po pierwsze to jest fundament, to jest tajemnica i adoracja.
And also it, uh, it's for charismatic groups and for men's groups that first it's like a fundament, it's mystery and adoration. It's contact with God, it's experience with the Holy Spirit of, of the God's presence, of God's love.
Adoracja, kontakt z Bogiem, doświadczenie Ducha Świętego, doświadczenie Bożej obecności, Bożej miłości i zaraz po tym jesteśmy zaproszeni do tego, by dzielić się tym doświadczeniem z innymi.
And after it, we have, we are invited to share this experience with others. It's one thing, it's mission, but also uh, to communicate one, one with another, and to have this, uh, to have community.
To jest misja. Ale także, aby komunikować pomiędzy sobą i by mieć wspólnotę ze sobą.
And this our, our gift of Holy Spirit, it has to bring fruits, uh, real change.
Ten duch, ten dar Ducha Świętego przynosi owoce prawdziwe.
We, we have heard about it today, changes in our, in our life, because this gift is not only for, oh, to be content and to be proud that, oh, I have Holy Spirit, I experienced baptism with the Holy Spirit.
Słyszeliśmy o tym wcześniej dzisiaj. To przynosi zmiany w naszym życiu, ponieważ ta zmiana, ten dar, dar nie jest tylko po to, by być dumnym, by być samozadowolonym, że o, mam Ducha Świętego, jestem ochrzczony, haha.
But what's about your real life?
Ale co z twoim życiem? Czy twoje życie się naprawdę zmieniło?
Did it change your life? Because it's, if it's not changing our life, something is wrong.
Ponieważ jeśli to nie zmieniło twojego życia, coś nie działa, coś jest nie tak, żyjesz w iluzji.
We are in illusion. And uh, yes, these three dimensions we have to put together, otherwise this uh, Holy Spirit, uh, Saint Paul, he encouraged, he, he is writing also to, to his disciples that not to make sad the Holy Spirit, because if we are not obedient to him, then he is going in another place, yes, and leaving us for our own will.
Tak, te trzy wymiary musimy połączyć razem, inaczej to ten Duch Święty, Święty Paweł, który pisze do swoich uczniów, że nie, nie zasmucajcie Ducha Świętego, ponieważ jeżeli nie jesteśmy posłuszni Jemu, wtedy On idzie sobie w inne miejsce. Więc życie.
And so, a big challenge for charismatic communities, uh, properly is this how to maintain and how to grow in these gifts.
I to, to jest wtedy nasz, wtedy to, to jest koszt. Więc wyzwaniem dla wspólnot charyzmatycznych jest, w jaki sposób utrzymać i w jaki sposób wzrastać w darach duchowych.
It's, I am calling it formation and or maturity, I can say.
I to nazywamy formacją. I to prowadzi do dojrzałości. Więc misja jest dobra, misja jest potrzebna, ale jest tylko jednym z wymiarów.
So mission is good, mission is very necessary, mission is just one of dimensions.
I musimy połączyć wszystkie trzy wymiary.
We have to put together all these three dimensions. And now maybe I, I say some things in another language.
Myślę, że teraz spróbuję powiedzieć coś w innych językach.
Może po polsku, tak bardzo króciutko, że widzimy, że grupy charyzmatyczne się rodziły i ruch, ale po pewnym czasie wchodziły w kryzys. I moim zdaniem o co tam chodzi? Że liderzy, bo nieraz tam lider, kilku liderów było i każdy lider jak ma własną wizję, to po prostu nie słuchają Pana Boga, nie wsłuchują się, nie modlą się razem o to, żeby otrzymać wspólną wizję i idą dalej już idąc za własną wizją, jakby stawiając przed faktami dokonanymi innych. I w takim razie wchodzi ten podział. I Ojciec Święty, tworząc tę jedyną strukturę, O której dziś słyszeliśmy, chce złączyć i zmusić niejako do współpracy wszystkie te ruchy charyzmatyczne, wszystkie rzeczywistości wzbudzone przez Ducha Świętego w Kościele. Varbūt latviski.